Siemaneczko wszystkim, jak tam? Stęskniliście się? Stałych widzów uspokajam, Kambodża będzie, wygrzewa się już, już jest miniaturka nawet gotowa, także wracamy do zabawy. Jestem bardzo ciekaw tego użytkownika C B C B nowego. Natomiast dzisiaj chciałbym poruszyć sprawę Iwony Wieczorek, która pojawiła się już u mnie na kanale na jednym z pierwszych nagrań, które zresztą było no, słabe. Niemniej jeden z youtuberów, którego podlinkuję oczywiście w opisie, znalazł coś dziwnego. Przeglądając te nagrania z monitoringu, klatka po klatce, no <laughs> i obserwując teraz, zobaczcie, lewy górny róg taksówki, wyczaił, że coś zostało wycięte. Nieumiejętnie, bo oglądając bardzo, bardzo, bardzo powoli, klatka po klatce, okazuje się, że mamy dwa kadry, gdzie widać dziewczyny i dwóch chłopaków. Przy czym jedna dziewczyna jest, no tak powiedzmy, podobna do Adrii, a chłopak jest podobny do Pawła, też ma zakola. Wiem, od razu powiecie, nie można mówić, że to oni, skąd mamy wiedzieć, że to oni i tak dalej. Natomiast no, w sumie Iwona też została rozpoznana na tych nagraniach takiej jakości, jaki, jaką widzimy, więc możemy sobie przypuszczać. My w sumie nawet nie wiemy, czy to Iwona tam idzie. Tak na dobrą sprawę. No ale dobra, po co ktoś miałby to wycinać? Nie wiem, choć się domyślam. E, wiemy, że Paweł miał tam jakieś dostępy do monitoringów, e, znajomości w policji. No nie, to ciężko mi powiedzieć. Natomiast ważne, ważne, trzeba zaznaczyć, że jest to materiał e, od Rutkowskiego, nie od policji. To jest materiał od Rutkowskiego i policja ma od Rutkowskiego. Może Rutkowski coś chciał? Cholera wie. Albo ten, co dawał Rutkowskiemu, coś chciał. Nie wiem, ale ktoś coś chciał. Zobaczmy. Tu sobie przyspieszyłem, bo się nic ciekawego nie dzieje. Lewy górny róg, zobaczcie, postój taksówek, taksówki się ruszają, w sensie pewnie pierwsza odjechała. No jak to na postojach bywa, przesuwają się do przodu, tak, że biała taksówka będzie tam w, w, na drugim ujęciu kamery bardzo już wysunięta. I teraz zobaczmy sobie, tu się robi ciekawie. Bo powiecie, że tak, no przecież chłopak i dwóch, dwóch chłopaków i dziewczyna, no to oni są tutaj, tutaj w kadrze, w prawym dolnym rogu ich widzimy, nie? No tak, ale to nie są ci sami, co zobaczycie Dosłownie za sekundę. A wiecie dlaczego? Bo oni się tutaj kłócą, szarpią i za moment rozejdą się w różnych kierunkach. Dziewczyna pójdzie na dół, panowie pójdą do góry. Znaczy do góry tego, co widzimy na kamerze. No tu jeszcze jakaś tam szarpanina, a za chwilę chłopak odda dziewczynie telefon, oddał. No i tak jak mówiłem, idą sobie. I teraz zobaczcie, z drugiej kamery. Widzieliście to? Ktoś był przed nimi. Dobra, teraz oryginalne nagranie, bez cięcia, że z mojej strony to jak nie było, w maksymalnie zwolnionym tempie, nie? I tu przerzucamy się na drugą kamerę i trzy osoby sobie idą radośnie, wesoło. No i tu za nimi ci goście. Więc na pewno to nie byli... To, to, to nie jest ta sama trójka, nie? No i dalej, dalej jest dalej śmiesznie, bo te trzy osoby znów pojawiają się za moment. Znów przy ucięciu um, widoku z danej kamery, na przełącza, przy przełączeniu na inny, ktoś kto to ciął, no to, to tak pociął, że yy, ogólnie nie było widać tych trzech osób. Tak to jest pocięte, że one gdzieś szły, ale nie było ich kompletnie widać, nie? Zobaczcie. Dobra, lecimy, lecimy w normalnym tempie, patrzcie się uważnie. Idą trzy osoby, w kolejnym kadrze już dwóch, tych dwóch chłopaków. Ktoś wyciął znów te trzy osoby, znów nieumiejętnie. Zaraz wam to puszczę wolniej. Lecimy znów z najmniejszą możliwą prędkością odtwarzania. Idą ci goście i tutaj zobaczcie, widzicie trzy osoby, które są tylko w jednym, jedynym kadrze. Za moment znikną i pojawi się tych dwóch gości, które szły za tymi trzema osobami. Widzicie? No ciekawe. Hm. No, tu jeszcze sobie puszczamy końcówkę bez żadnego cięcia. Na tym się film kończy, dostarczony przez Rutkowskiego do i policji, Gazety Wyborczej i różnej prasy. Jest to na pewno pocięte. W jakim celu to jest pocięte? Nie wiem. Tu widzimy, że Iwona przechodzi. Niektórzy doszukują się też trzech osób idących po drugiej stronie. Ja przyznam, że jakość jest tak zła, że nie widać. Natomiast interesujące jest to, dlaczego to zostało wycięte. Nie, że bo ja obstawiam, że to mógł być ten Paweł, ta Adria, nie? Jak patrzymy się na ich posturę, to są bardzo y, podobni do tych postaci. Ten trzeci, no to tam był jakiś gość jeszcze z nimi. Wszystko się zgadza. Nawet Paweł z Adrią mówili, że szli za Iwoną przez pewien czas. Y, o ile się nie mylę. Natomiast po co to zostało pocięte? Po co to jest tak zrobione? Ktoś sobie zadał naprawdę sporo trudu, że widać wszystkie osoby, widać taksówki się, się przemieszczające, nie? Widać yy, wszystkie osoby idące. Jest ciągłość. Jak się przyjrzycie, to każda osoba pojawia się na jednej kamerze, potem wychodzi na drugiej. Oprócz tej trójki. Ta trójka znajduje się tylko i wyłącznie na kilku, na kilku, na dwóch dosłownie pojedynczych klatkach. No niedoróbka, panie.
Nie wiem, czy panie Pawle, czy kto to tam majstrował, ale ktoś majstrował, no. Słuchajcie, piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Ja się zabieram za film, który no, moi stali widzowie lubią najbardziej, czyli Kambo Pato. Trzymajcie się, na razie.